Kurde, jak my wolno jeździmy, no. Już wolno te kilometry lecą.
Już jest 130.
Pieniędzy nie ma.
A, tam jasne. Rafał nie ma pieniędzy.
To nie każdy jest tak bogaty jak ty.
Ja tam wiem, że jak ktoś jeździ SS-em, to na pewno ma dużo pieniędzy.
No ja na SSA to wydałem wszystkie swoje pieniądze za czasów. Jak się kasyna nie miało. Może 3 cylindry po jednej stronie, 2 po drugiej i taka fałka.
No na to wychodzi.
Ale dziwnie, bez sensu. Po co tak komplikować życie?
Bo to Volkswagen to musi.
No, coś nowego od siebie przynajmniej wymyślili.
Ale wy się zastanawiacie, przecież wiadomo, że 1.9 TDI jest najlepsze. Po co tutaj rozkminiać nad innymi silnikami?
Z nitro.
O, Rafał ma ten sam samochód.
Po taniości poszedł.
Na południowy można skoczyć.
Przed siebie.
Bo słyszałem, że miały być jakieś wyścigi też.
No, przestań wyścigi, co ty.
Jakieś parę punktów klubowych by się przydało.
A punkty klubowe, co ty. Po co ci to punkty?
No, nie, z Kuriusem to wiadomo, że to nie jest takie proste. <laughs>
Coś chyba źle skręciliśmy.
Prosto, prosto i na rozwidleniu w prawo.
Ale chyba nie pod prąd.
No, raczej nie. Dobra, tutaj...
Jak jeździsz po tej autostradzie?
<laughs>
Jak Ruski.
Ej, tylko nie ruski. No, teraz nie będziesz miał łatwo. Dawaj, spróbuj wyprzedzić.
Nie no, wszystkich pogubiliśmy, no to wypadałoby się tak zaczekać.
A, niech będzie.
I wyprzedziłem. <laughs>
Ale... Realistyczna gra. Kapelusz w kabriolecie zwiewa.
Uciekłem! Dezerter.
No nie. To najgorszy prowadzący w historii. Ciągle go nie ma. Albo gada.
Dziękuję ci bardzo.
No, dwójka Adama to takie dobre rzeczy przecież.
Nie, komputer mi się cały zwiesił, tego, nie wiem, czarna magia jakaś.
Jest.
No ale po co jechać?
Jest.
Myślałem, że zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie na poboczu.
To co, drift jakiś tam jest? Ja kupiłem TDU2, tak jak mówiłem, no, bo w wakacje nie miało się co robić. No i tak jakoś wyszło przypadkiem.
A dawaj w kwietniu na Lubelszczyznę, to książki poczytamy.
Tobie najpierw po tym <laughs> Po tej dacie będzie musiało trochę wyparować tej wiedzy z głowy, żeby być w stanie jeszcze się z nami spotkać i czytać.
No, da radę. Mam nadzieję.
Może jak chcecie pauzę, to pod latarnią sobie zrobimy.
Cóż za propozycja.
No, niemoralna.
Adam, a ty te nagrywasz te filmiki jeszcze na Q?
Jakie filmiki?
To Jacek prosił, żebyśmy nagrali.
Jeszcze się nie zdarzył nawet jeden taki przypadek. Ale ciągle jestem gotów. Jacek nie zapomina nigdy. Niczego. Jak ostatnio mnie pytał, czy ktoś się do mnie zgłosił z filmikiem, to powiedziałem, że nikt łącznie z tobą.
O, jedzie błękit.
Kurius, ochraniaj mnie, ochraniaj mnie, bo on mnie zepchnie.
Nie, jedzie. O! Michał to jak Takumi normalnie.
Quattro drifting.
Do Rifto.
Tylko że na ręcznym.
Ale góra mi zakazała wchodzić, no.
Zawsze mi się wydawało, że w hard to z jakimiś już ten, no, zwierzakami czy innymi, a to... No ponieważ film był nagrywany cały czas, no to wiadomo będzie, że byłeś tylko 12 minut.
Jak 12 minut?
No wiesz, zależy jak się przyspieszy.
Czego wy hamujecie na lewym pasie?
O, hopka, zaraz trzeba będzie znowu Kuriusa zbierać skądś? Nie. Kurius nie wrzucił kierunkowskazów, wszystko przez to.
Skąd wiedziałeś?
No przecież widziałem. Tak to bym skręcił normalnie.
No wiadomo. Że spadnę w te skały.
No zaraz ci ktoś pomoże.
Nie strasz, nie strasz. No piękne. Piękne okoliczności przyrody. Nawet statek płynie.
A statki i samoloty każdy ma inne.
Tak, na ciemną stronę mocy przeszedł.
Grają w podróbę Diablo.
A co ciekawe, nie ma go nawet na tym, na X-Fire'ze.
Bo go nie ma niby, nie?
No jak go nie ma, skoro jest.
Nie ma go, na X-Fire go nie ma, no to go nie ma.
Są dwie słuszne gry. No może trzy. TDU, jedynka i dwójka. I BF trójka.
No, a ja chcę Battlefielda.
Reszta gier to jest w dupę.
Rafała, ty masz konsolę?
No ma wszystko.
Aha.
No, jak wyjdzie PS4, to myślę, że już nie będzie sensu inwestować w komputer. Ja to w dużo gier nie lubię grać, muszę sobie znaleźć kilka fajnych. Nie. Napierdzielać.
No ja przez to zboczenie na TDU2 to tak jakoś na PC coraz mniej gram w cokolwiek innego.
To nie jest normalne.
Trzeba grać w jedną, trzeba nią całą po prostu zmasterować i dobra. Ja mam tylko rację i trzeba się zgadzać. Nudne i koniec.
Dokładnie.
Jak się jest troszeczkę uzależniony, no myślę, że ja się łapię, no to jest to fajne.
Ale jest do TDU daleko, w domu nie można zmieniać nie można zmieniać wykładzin i takich rzeczy. Kaszana.
Ja bym tylko jeszcze komputer trochę ulepszył, ale pod Battlefielda trójka i tyle. Bo ta gra jest taka fajna.
Zaprosić mnie do tego wyścigu, czy będę tutaj tak czekał jak ten?
O, zapraszam cię ciągle.
No przecież, kurde, nic do mnie nie dochodzi.
O, oszukujesz.
Nie.
O, Adam zapewne bierze tego, nie? Veyrona całego.
Veyrona, no.
Tak, 2-2 to ja 2-2 najbardziej lubię Veyrona.
Jest moc. O, już nie jest. Jezus Maria.
Łoż, kurwa, za wszystkimi pojechałem.
A ja... Teraz na prostej mnie biorą, no.
Nie, tu tak nie działa.
Oszukujecie.
Czy?
Żądam rewanżu.
Jak lubisz przegrywać seryjnie. Ale żeby przegrać zondą z jakąś kosiarką.
Podsunąłeś mi pewien pomysł.
A4, no 2,67 do setki. I A4. Gdzie tu głowa? Pa, pa, tak to się jedzie, pa.
Normalnie foch z przytupem nóżki.
Dojechać w tym C2?
Nie no, w życiu. Ja nie zmieniam.
Ja też nie.
Moje życie jest za krótkie, żeby jeździć takimi samochodami.
No ja mam na 2CV to z 600 km chyba, albo 500.
I tak was zmiotę.
<laughs>
Dymem z rury chyba.
Migacz włączył na starcie, tak się poleci.
Takiego czegoś jeszcze nie miałem. 19 sekund na pierwszym checkpoincie.
Oj, dzwon.
Co było?
Latarnia.
Jeszcze Michał mnie dogoni.
<laughs>
No kurde, znowu!
Spokojnie, czy okrążenia są.
No to go zdobluję. Pierwszy raz Michała zdobluję. Dobrze, to nagrywam, to będzie historyczna chwila.
Rafał hamulce.
No, zawsze zapominam o nich.
To jest dobry wynalazek.
O, Michał, Michał, jest Michał.
Nie skopiowali Suzuki.
To może są szanse na podwójny. Ale dzielnie się trzyma poniżej 4 minut jedno okrążenie.
Jedno okrążenie, 4 minuty, 2 sekundy.
Dobry jesteś.
Ale te 2 sekundy mógłbyś urwać.
No właśnie, myślałem, że będzie poniżej 4 minut.
Nie jesteś dzisiaj w formie.
No niestety.
Bywa, no. Każdego szkoda.
Z V12? O mój Boże, to po co wziąłeś takiego złoma?
No bo tak jakoś.
Im więcej, tym lepiej.
Ktoś się orientuje, co działo się dzisiaj w biatlonie?
No, mamy srebrny medal przecież.
No właśnie.
Ja, że tu ten SS będzie, a?
To nie wyrobisz się na zakrętach, zobaczysz.
Będę hamował jak zawsze.
Na drzewach.
No co, mam tylko 11 tysięcy kilometrów przejechane w nim.
Znaczy sugerujesz, że może ci się coś urwać, bo już taki zajechany jest? No Michał, rozbij się jakąś latarnię chociaż, no.
A może starczy już tych wyścigów?
Przecież dopiero się rozkręcamy.
Jest. Jak Murzynek Bambo jest B, no to i Veyron SS jest B.
Jest pewnie sporo firm, które mają skrót SS.
No super sam jakiś, nie? To
<laughs> Nie, tu cień jest, to mnie nie będzie widać dobrze. Takie auto trzeba eksponować.
Trzeba je chować.
Że...
A co jest lepsze? Włoskie czy niemieckie?
To mi bączki kręci.
Japońskie.
Musi mieć zepsuty układ kierowniczy.
No, kierownica mi trochę skrzeczy.
Kurys się boi wjechać.
A jaki fajny widok, co sekundę widzę kogoś innego.
Komu by się chciało bawić w grze takimi pierdołami? On się tylko ślizga wtedy, kiedy kierowca tego chce, no.
No tak, przy każdym dotknięciu gazu.
To syf jest.
<laughs>
Ja driftuję.
No pewnie.
O. Drift.
Będziemy stali czy jedziemy?
Jedziemy, co? Na wschód.
Chwilę, chwilę.
Ja czekam, aż śnieg stopnieje, żeby się wybrać na jazdę próbną.
Tym wózkiem widłowym. Mój Passat w kombi, czy jak mocniejszą?
Znaczy, jedyna wersja to ma 426 koni, więc z całym szacunkiem dla twojego Passata myślę,
No to nie.
że dałbym radę, no.
No widzisz. Jak 100 koni mniej, to już miałbyś ciężko. <laughs> Aha.